Hej, hej, z tej strony Mati Player i witam was bardzo, bardzo serdecznie. Eee, grałem, grałem, grałem sobie na kompie w Akinatora. Wyczytałem, że jest na Android, więc sobie ściągnąłem. Eee, więc tak, pytanie numer jeden. Czy twoja postać jest dziewczyną? Nie. Eee, pytanie numer dwa. Czy twoja postać jest prawdziwa? Tak. Czy twoja postać żyje w twoim kraju? Tak. Czy twoja postać jest youtuberem? Tak. Czy twoja postać mieszka z rodzicami? Tak. Twoja postać ma siostrę? Nie. Czy twoja postać jest żółwiem? Nie. Czy twoja postać zna języki oprócz angielskiego? Eee, nie. Czy twoja postać ma ponad milion subskrypcji na YouTube? Nie. Czy twoja postać zna cię osobiście? Tak. Czy twoja postać należy do twojej rodziny? Tak. Co debil. Czy imię twojej postaci tak jest takie samo jak twoje... Co? <laughs> Czy twoja postać stała się sławna niedawno? No tak. Czy twoja postać lubi rapować? Nie. Czy twoja postać jest... Yy, czy, two... Czy twoja postać jest gra na konsoli PlayStation cztery? Sensu. Czy twoja postać... Bo ja gram na konsoli PlayStation cztery. Czy twoja postać występuje e, półnago w teledyskach? Nie. Czy twoja postać ma związek z muzyką punkową? Nie. Czy twoja postać jest zawodnikiem drużyny Virtus Pro? Nie. Czy twoja postać jest piosenkarzem solowym, piosenkarką solową? Nie. Czy twoja postać żyje w pospok... Nie wiem. Czy twoja spot... Nie. Czy twoja postać stała się znana dzięki internetowi? Tak. Czy twoja postać kiedykolwiek stworzyła serię Let's Play? Nie. Ale zamierzam. Czy twoja postać jest związana z którąkolwiek grą serii Halo? Nie. Czy rozmawiasz z, z twoją postacią? Chyba nie. Czy przyjaźnisz się z twoją postacią? Nie wiem. Czy twoja postać jest kapitanem drużyny? Nie.
Czy twoja postać posiada broń? Nie. Czy spałeś, spałaś w tym samym łóżku co twoja postać?
Miłosz, co ty wyprawiasz? Gdzie ty nie masz gdzie spacer?
Tak.
Dziecko, co ty wyprawiasz dzisiaj?
Czy twoja postać... Nie.
Co się stało, Miśku, że ty taki jesteś, co?
I co? I co?
Nie wiem.
Nie?
Co?
Nie wiem. Nie.
Dobra, spróbuję. Chciałbym tego i samą pompę zgadnąć. Nie, chyba ginie. Czy twoja postać uprawia boks?
Ej.
Nie. Czy twoja...
No hej.
Aha, poczekaj, może będzie Johnny Depp.
Nie musisz czegoś poczytać.
Ej, a ja wolę, wiesz co, u babci robić jakieś,
Hmm.
Coś roku i strzał?
jakąś książkę z zadaniami.
Nie.
Czy to jest zamiast czytania.
Czy twoja postać jest pełnoletnia? Tak.
Nie mamy książek z zadaniami dla ciebie.
<laughs> Czy twoja postać posiada zdolność?
Ale to trochę miałeś tam testy gdzieś. No jak będziesz szedł do babci, to masz takie niebieskie jakieś tam testy chore, to sobie
Czy twoja postać ma...
I tak to, po,
weźmiesz.
Nie.
to powiesz to babci, zanim pójdę, że mam zamiast czytania rozwiązywać zadania?
Twoja postać stoi na dwóch nogach? Tak. Twoja postać nagrywa covery piosenek.
Jeżeli wolisz, to sam powiesz babci, tak?
Czy twoja postać jest związana ze sportem? Nie. Nie. Gejem? Co za pytanie? Czy twoja postać jest gejem?
Czy Co ty czytasz? Z kim? Już jak na cię położyć, wziąć sobie tam telefon i sobie pooglądasz.
Czy twoja postać jest piosenkarką? Nie.
A to już przełączyłeś się już na ten, na normalny internet? Tak?
Czy twoja postać ma własny serial telewizyjny? Nie. Sorry za to, bo tam ciągle mi gada. Czy twoja postać jest z tobą spokrewniona? Tak. Czy twoja postać jest... Nie. W twoim wieku? Tak. Twoja postać jest dorosła? Tak. Czy twoja postać jest... Nie. Czy twoja postać jest płci żeńskiej? Nie. Twoja postać jest pop... Tak. Johnny Depp jest popularny. O, ty on zgadnie. Nie, to za debil. Czy znasz swoją ponie... Nie! Nie.
Tak, tak nie potrzeba?
Johnny Depp będzie.
Co tam wyłączyłeś? Co miałeś?
Co on robi?
Miłoszek, po czemu ty tutaj?
Ty w przyszłości. <laughs> Nie.
Nie przestawiaj tego. Po to ci to poustawiałam, żeby to tak leżało, tak?
To jest jakiś nienormalny gość.
Tu masz wszystkie te swoje.
To danego syna?
Nie będzie ich używać.
Nie.
Bo tego tego nie zapisujesz.
Nie.
To, co potrzebujesz, tu sobie używasz, to jest a z tych sobie tutaj ustawiłeś delikatne, które ci pasują, tak?
Coś z muzykiem? Nie. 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 Nie tak. Jest. Nie. Dobra, tak. Czy twoja postać jest sławna? Tak. To co już?
Tu masz GoPro. To jest to wszystko lepsze.
Od cały czas.
Są stare wszystkie rzeczy.
Od co?
Które były tanie, były za darmo.
A nie, dzięki. Nie, dziękuję. Tak. Czy twój, czy twoi rodzice tak.
No dobra. Dobrze zabezpieczony ten telefon.
Czy twoja postać ma tych samych rodziców co ty?
Bardzo dobrze.
Tak. Czy imię twojej postaci jest twoje? Tak. A zginiam. Co to w ogóle? Czy twoja postać zwykle gra na górnej alei?
Dobra, zrobimy
Nie. Twoje nieprawidłowe Facebook. Facebook, tak. Twoja postać stała się sławna niedawno? Tak. Twoja postać żyje w Ameryce? Nie. Czy twoja postać jest znana ze swoich... Nie. Czy twoja postać stała się znana dzięki internetowi? Tak. Tak. Czy twoja postać jest zawodnikiem różnych futbolu? Nie. Czy twoja postać... Nie. Czy twoja postać występuje półnago w teledyskach? Nie. Czy twoja postać była uwi uwikłana w skandal? Nie. Czy twoja... Nie. Czy twoja postać... Mhm. Pochodzi z Serbii, ja sobie robić? Nie. Czy twoja postać pali? Tak. Może będzie to e, i sam Chris Pompa. Nie. Twoja postać jest... Tak. Czy twoja postać bierze ślub w ostatniej książce opowiad? Nie. No i gra ma... Nie. Czy twoja postać ma...
Nie. Nie. Mm, nie. Nie. Twoja postać jest związana z Minecraftem? Nie. Twoja grała w jakimś świecie? Nie. To kto to będzie, no? Jezu, ty przyszłość. Ty jesteś... Nie. Jesteś nienormalny. Jeszcze raz. Tak. Czy twoja... Tak. Dobrze, teraz. Czy twoja postać ma katanę? Rozmawiasz z twoją postacią? Tak. Czy twoja postać jest fasolarką? Nie. Mm. To. Czy to jest... Nie, to jest nienormalne. Nie, to jest... Jeszcze ostatni raz będzie, tak? Nie. Czy twoja postać pochodzi z serii Assassin's Creed? Tak. Twoja postać jest związana z League of Legends? Nie sądziłem tego. Czy twoja postać stoi na bramce podczas meczu? Nie. Mm, czy twoja postać pochodzi z anime Japońskiej kreskówki? Nie. Czy twoja postać jest... Nie. Twoja postać jest popularna? Twoja postać jest popularna? Nie. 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 Czy twoja postać ma internet? Tak. Tak. Twoja postać nie. Nie. Czy twoja postać pochodzi z Monstera Nie. Czy twoja postać posiada Nie. Czy twoja postać posiada serce? Nie. Czy twoja postać ma serii Dobra. Teraz kończymy. Czy, czy oceniać nagranie? Nie. To w tym odcinku będzie tyle i do zobaczenia.